Dzisiaj postaram się w miarę sprawnie i szybko. Przed nami dwa indeksy, DAX i Nasdaq. Może zacznijmy sobie od DAXa. Każdy, myślę, że kto śledzi rynki, wie, co się stało. E, oczywiście chodzi o Trumpa i jego cła, ale zobaczmy sobie, co się wydarzyło tak, tak technicznie. Yy, czyli tak, mamy kolejne przebicie szczytu i zobaczcie. Wzięcie płynności z tej strony, wzięcie płynności z tej strony tutaj. Tak, i to jest nasz piątek. Rynek otwiera się luką. Mamy fair value gapa zostawionego. Ta świerka tutaj to jest nasz breaker block, aktualnie do którego cena wróciła. I oczywiście zobaczcie, gdzie docieramy do naszego fair value gapa, który jest w tym miejscu. I co jest ciekawe, zobaczcie, że tutaj płynność na dwadzieścia jeden tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa punkty nie została wzięta. Czyli jakby generuje nam się kolejna strefa płynności. Zobaczcie, rynek doszedł do tego breakera, który jest aktualnie naszym oporem. Jak ktoś śledzi, jak ktoś śledzi nasz Discord, to, to pokazywałem, jak to widzę. Tak, czyli po prostu po każdym wzięciu płynności można próbować tam to shorcić, bo zgodnie, jest to zgodne z wyższym interwałem. Ok? Dobra. Chodźmy sobie teraz tak, chodźmy sobie na Nasdaqa. I teraz tak, wejdźmy sobie na wyższy interwał. No i teraz tak, zobaczcie, to było wyznaczone wcześniej na naszej ostatniej analizie weekendowej. Mamy O T z tego range'u. Wyszliśmy ponad te O T, ale to była godzina dość wczesne, tak, w sensie sesyjne. Zobaczcie, godzina szesnasta. Wzięcie płynności i zamykamy się ponownie w O T i mamy wyjście niżej. I teraz tak, aktualnie jesteśmy w tym range'u tutaj. Rynek, zobaczcie, zgarnął sobie wszystkie te strefy płynności, które są w tym miejscu. Wracamy do naszego O B. Tworzymy strukturę wzrostową. To jest wykres H cztery. Ok. Jak zejdziemy sobie na niższe interwały, zobaczycie, że jakby tych fair value gapów jest więcej tutaj, tak?
Więc tak, po utworzeniu, po tym, po tej, po tej luce utworzyliśmy ponownie strukturę wzrostową, docieramy do pięćdziesięciu procent tego range'u. No i teraz yy, rynek będzie w oczekiwaniu, co dalej. Zobaczcie, te czarne kreski w tym miejscu to jest nasze, są nasze strefy płynności, które zostały po prostu wzięte. Tak, czyli tak naprawdę mamy, no, można powiedzieć coś takiego. Taką linię trendu. Hmm, teraz tak. Mam taką trochę takie przemyślenia po tym, co oglądałem ostatnio odnośnie I C T, bo troszkę wracam sobie do pewnych rzeczy. I to, o czym mówił Jade Cup, pewnie go kojarzycie, jeśli śledzicie I C T. Jeśli macie problem z tą metodologią, to przede wszystkim zobaczcie, to będzie bardzo dobrze widać tutaj. Zaznaczmy sobie, może tak, zamknijmy sobie to wszystko. Hop. I teraz zobaczcie. Skoro mamy na przykład, zacznijmy sobie od tego. Mamy fair value gapa spadkowego, tak? W tym miejscu. Tak, czyli mamy wybicie A T H, fair value gap, spadek i zobaczcie. Już po tej świeczce wiecie, że wystąpił pewien imbalans na cenie, pewna nierównowaga, do którego cena według metodologii I C T powinna wrócić. I przynajmniej spróbować, cena powinna wejść w tą, tą strefę i przynajmniej powinien być jakiś handel. I teraz zobaczcie. Mamy sobie tak. Imbalans spadkowy, docieramy do imbalansu yy, wzrostowego, mamy reakcję ceny i mamy wyjście wyżej. Mamy tysiąc punktów wyżej. I teraz pytanie, co będzie dobrym, że tak powiem, dobrym jakościowo trade'em? Kupowanie w tym miejscu, czy sprzedawanie w tym miejscu? To jest nasza historia, to jest nasz pewien, yy, nasze pewne wsparcie, a to jest nasz opór, który jest aktualnie wystąpił na rynku. I oczywiście, jeśli ktoś jest bardzo wprawnym traderem, może zagrać to, ale zobaczcie, jakbyście pominęli jeden, dwa, trzy dni tradowania, to wasz high quality setup będzie dokładnie tutaj, tak? Tu się zaczyna, tu jest reakcja na pięćdziesiąt procent. I skoro już wiecie, że macie strukturę spadkową i chcecie podwyższyć swoją skuteczność, nie bierzcie longów w tym miejscu. Nie, nie, nie szukajcie tego, bo to jest po prostu bez sensu i to wam zaburza całą statystykę. Pójdźmy sobie dalej. Nie? Mamy podobną sytuację tutaj.
Hmm. Tak? Ponownie wracamy sobie do tej struktury. Mamy podbitkę i okej, klasycznie będzie to nasze wsparcie, tak? Cena zareagowała, wzięła płynność i wyszliśmy sobie wyżej. Ale ponownie mamy strukturę spadkową, tak? To jakby nawet z takiej metody, zobaczcie, mamy niższy szczyt, niższy dołek, nie? Eee, I tak naprawdę, skoro widzimy, że rynek spada, nie szukajmy na nim longów, tak? I skoro widzimy, że rynek rośnie, nie szukajmy na nim shortów. I okej, to wszystko można grać w dwie strony jak najbardziej, ale zobaczycie, że zmieni się wasze myślenie yy, intradayowe, jeśli będziecie brać pod uwagę za każdym razem ten sygnał z wyższego interwału. I troszkę chciałem was zostawić z tą myślą, bo mm, jeśli macie jakiś tam problem swój z I C T i nie widzicie tego na pierwszy rzut oka, tego co robi cena, to prawdopodobnie dlatego, że szukacie każdego fair value gapa albo każde O B i okazuje się potem, że, że na przykład zamiast tak, zamiast zagrać sobie T O T, tak, to mieliście tutaj longi, nie? I okej, mówiłem na ostatnim filmie, że tu widzę, że już powstaje struktura wzrostowa i prawdopodobnie wyjdziemy sobie wyżej. Ale cały czas jakby ten range i to, co robi tutaj cena, jest aktualnie i to jest jakby prospadkowo, mimo tego, że cena sobie rośnie, bo musi rosnąć, tak? Bo jakby na tym polega handel, że coś, żeby na ogół, zwróćcie uwagę, jest tak, że, jak, że coś, żeby spadło sensownie, musi najpierw sensownie urosnąć, tak? I potem mamy taką sytuację, tak? Znowu musi sensownie urosnąć, znowu musi akumulacja, manipulacja i wyjście niżej, nie? Więc yy, zostawiam was tą myślą trochę, czy w tym range'u był sens szukania longów? No z punktu widzenia wyższego interwału nie. Powinniśmy poczekać miejsce na miejsce do shorta. Pomyślcie o tym, bo to może być tak, to może być pewien przełom dla was, że zaczniecie myśleć w ten sposób, bo to jest taki twist, nie? Nie to, że za każdym razem budzicie się codziennie i mówicie, dobra, mamy pierwszego fair value gapa, gram go, nie? I za każdym razem, ok, jeśli jesteście w stanie wytrzymać takiej dyscyplinie, jak na przykład Don Diego, który pokazuje, jak handluje tą metodologią, to super, nie? Ale pytanie, czy wasze trady nie będą skuteczniejsze, jeśli będziecie patrzeć na wyższy interwał, nie?
I to, w jaki sposób to robić, macie w sumie z każdym filmem, który tutaj gdzieś tam nagrywam. Dobra, yy, to może zakończmy to tak, a co do samej dalszej sytuacji, no to widać, że rynek jest w oczekiwaniu. I mimo tego wyjścia do góry, ja i tak jestem nastawiony proshortowo na ten moment. Mimo tego, że tutaj się już od, tutaj z tego dnia wynika, oprócz tej luki, że jakby rynek jest prowzrostowy, tak, że rynek ok, dostał promocję i zobaczymy, co dalej, tak. Może być tak, że to będziemy wyżej, tak, ale mimo wszystko jeszcze z wykresu D jeden my jesteśmy w spadku i to dla mnie troszkę wygląda, jakby to był początek. A co będzie jutro? No ciężko powiedzieć, tak? Z H cztery jesteśmy we wzroście, z D jeden jesteśmy w spadku, z wykresu tygodniowego no mamy świeczkę spadkową, jakby nie było, tak? Zostawiamy dużo stref płynności na Nasdaqu. Jeśli chodzi o DAXa, to troszkę to wygląda, jakby mm, <laughs> Europa jeszcze nie wie, co się z nią stanie, kiedy dostanie e, cła, nie? Prędzej czy później. Więc mamy tutaj breakera i mamy fair value gapa, który może być naszą inwersją, tak? No a strefy płynności mam zaznaczone niżej. No i czekamy, nie? Więc skoro mamy rynek spadkowy i nawet jeśli mamy spadek i tu już widzimy, że tu możemy grać longa, hej, poczekajcie po prostu na podejście wyżej, reakcję. Tak. Tak to tak wygląda trend aktualnie dla mnie. Dobra, dzięki, dobrego wieczoru. Usłyszymy się, cześć.